Czytanie z księgi proroka Ezechiela. To mówi Pan. Ciebie, o synu człowieczy, wyznaczyłem na stróża domu Izraela, abyś, słysząc z mych ust napomnienia, przestrzegał ich w moim imieniu. Jeśli do występnego powiem, występny musi umrzeć, a ty nic nie mówisz, to występnego sprowadzić z jego drogi, to on umrze z powodu swojej przewiny. Ale odpowiedzialnością za jego śmierć obarczę ciebie. Jeśli jednak ostrzegłeś występnego, od, ostrzegłeś występnego, by odstąpił od swojej drogi i zawrócił, to jednak nie będzie od swojej drogi. To on umrze z własnej winy. Ty zaś ocaliłeś swoją duszę. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie.
Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie.
Przyjdźcie radośnie, śpiewajmy Panu, wznośmy okrzyki ku chwale opoki naszego zbawienia. Stańmy przed obliczem Jego z uwielbieniem, radośnie śpiewajmy Mu pieśni.
Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie.
Przyjdźcie, uwielbiajmy Go padając na twarze, zegnijmy kolana przed Panem, który nas stworzył, albowiem On jest naszym Bogiem, a my ludem Jego pastwiska i owcami w Jego ręku.
Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie.
Obyście dzisiaj usłyszeli głos Jego, niech nie twardnieją wasze serca jak w Meriba, jak na pustyni w dniu Massa, Gdzie mnie kusili wasi ojcowie, doświadczali mnie, choć widzieli moje dzieła.
Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, nikomu nie bądźcie nic dłużni poza wzajemną miłością. Kto bowiem miłuje bliźniego, wypełnia prawo. Albowiem przykazania: nie cudzołóż, nie zabijaj, nie kradnij, nie pożądaj. I wszystkie inne streszczają się w tym nakazie. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Miłość nie wyrządza zła bliźniemu. Przeto miłość jest doskonałym wypełnieniem prawa. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Cor meum ac labia mea, omnipotens Deus, qui labia Isaiae prophetae calculo mundasti ignito, ita me tue grata miseratione dignare mundare ut sanctum evangelium tuum digne valeam nuntiare per Christum Dominum nostrum. Amen. Iube Domine benedicere, Dominus sit in corde meo, et in labiis meis, ut digne et competenter annuntium evangelium suum, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Sequentia Sancti Evangelii secundum Matteum.
Gloria tibi, Domine.
Jezus powiedział do swoich uczniów: gdy twój brat zgrzeszy przeciw tobie, idź i upomnij go w cztery oczy. Jeśli cię usłucha, pozyskasz swego brata. Jeśli nie usłucha, weź ze sobą jeszcze jednego lub dwóch, ażeby na słowie dwóch albo trzech świadków opierała się cała sprawa. Jeśli tych nie usłucha, donieś Kościołowi. A jeśli nawet Kościoła nie usłucha, niech będzie jak poganin i celnik.
Zaprawdę powiadam wam, wszystko, cokolwiek zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Dalej zaprawdę powiadam wam, jeżeli dwaj z was na ziemi zgodnie o coś prosić będą, to wszystko użyczy im mój Ojciec, który jest w niebie. Bo gdzie dwaj albo trzej zebrani są w imię moje, ja jestem pośród nich. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, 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 alleluja.
Matkę Bożą proszę o pomoc w dzisiejszej, w dzisiejszym kazaniu. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus,
nunc et in hora mortis nostrae.
Sancte Michael Archangelem, Sancte Józef, Sancte Petre, Sancte Paule,
ora pro nobis. ora pro nobis. ora pro nobis. ora pro nobis.
Sancte Antonius, Sancte Casimirus, Sancte Andrea Bobola, Sancte Pater Pio, Sancta Catarina Emmerich, Sancta Faustina,
ora pro nobis. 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 ora pro nobis.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Iesus Christus.
In saecula saeculorum. Amen.
Moi kochani, dzisiejsze nasze czytania ukierunkowane są na zbawienie drugiego człowieka. Jesteśmy odpowiedzialni za niebo żyjących wokół nas.
Pierwsze czytanie pokazuje odpowiedzialność kapłana. Drugie czytanie pokazuje odpowiedzialność, moi drodzy, wiernych. A trzeci wymiar dotyczy nas wszystkich, kapłanów wiernych w przestrzeni upomnienia braterskiego. Oto, moi drodzy, prorok Izajasz Ezechiel słyszy, że jest wybrany na stróża domu Izraela. Każdy kapłan przez dar święcenia kapłańskiego jest wybrany na stróża Nowego Izraela, Świętego Kościoła Katolickiego. Najpierw Ezechiel pokazuje ci, pokazuje proroko, Bóg pokazuje prorokowi, że najpierw będziesz przestrzegał ich w moim imieniu, jakie ci będę upomnienia słał. Ten mechanizm wam pokażę, kiedy przejdę do drugiego kazania na podstawie dzisiejszego czytania Księgi Jeremiasza i tego, co nas upomina Pan Jezus w naszych orędziach, Matka Boża, pokazując nam klucz, jak się możemy uratować, co możemy uczynić i co otrzymamy, kiedy wejdziemy do jej niepokalanego serca. Moc przekazu Słowa Bożego dana Ezechielowi jest niesłychanie mocna. Jeśli do występnego powiem, występny musi umrzeć. Kiedyś ty go upominał. Jeśli ty go nie upominasz, jeśli ty nie napominasz, by przestrzegał słów Boga, ty jesteś winny śmierci człowieka. Dlatego, drodzy Państwo, nie zdajecie sobie sprawy, ani kapłani sobie nie zdają, jaka jest nasza odpowiedzialność za was i jaka jest konsekwencja tego, kiedy będę przemilczywał kwestię. Nie będę mówił o Bogu, nie będę mówił o Jego napomnieniach. Bóg, znając moją naturę i moje myślenie, wybrał do tego dzieła, bo jestem wychowany przez tatę. Miej czyste konto. Tak działaj, żeby ci nikt nic nie zarzucił, żebyś później za nic nie odpowiedział, bądź czysty. I co? Bóg mi każe, upominaj was. Zróbcie to, nie powie tego. Pokaże mi, miałeś taką moc, miałeś internet, mogłeś docierać do całego świata. Nie musiałeś nigdzie samolotem jeździć, okrętami płynąć, nie musiałeś do buszu iść.
I pokaże mi listę skutków winy. Dzieci, kicham to. Za bardzo mnie przećwiczył tata w życiu, żebym nie wykonał tego. A kiedy wczoraj wam pokazywałem w kazaniu, to często o tym mówię, jaki dramat, dramat miał w godzinie konania pan marszałek Piłsudski, kiedy przyszły go oskarżać dusze, dzieci jako dziewięcioletnich. Karłowate dusze, które siedziały głęboko minimum w czyśćcu, głęboko, bo nie różnokształtne. Przyszli ci, którzy go obwinili za jego zamach majowy, wymordowani na ulicach Warszawy, około tysiąca ludzi. A znamy dobrze politykę, wiemy, że nigdy prawdy nie podadzą. Ile się da, zakopią pod ziemię. Czy to był tylko tysiąc? Dlatego Bóg mówi konkretne słowa do proroka Ezechiela. Nie nastaniesz, nie upomnisz, odpowiedzialnością za jego śmierć obarczą ciebie. Urząd prorocki, nauczycielski otrzymali wszyscy rodzice. Tak samo bekniecie za swoje dzieci. Czyli odpowiecie przed Bogiem. To nie ma dziś sprytnie w tym mechanizmie zabierania waszych prerogatyw, czyli waszego prawa, oszukuje was państwo. Jak to jeden tatuś i, i jedna w sobie mamusia nagle jest w stanie wychować kilkadziesiąt milionów ludzi. Z absurd nad absurdami. Dlatego, drodzy rodzice, wam też będzie ciężko. Będziecie obarczeni i odpowiedzialni za śmierć duchową swoich dzieci. Żeby nam to się udawało, wykonywanie woli Boga, a później napomnienie braterskie, nie możemy być dłużni w niczym poza wzajemną miłością. Jeśli nie żyjesz miłością, nie upominaj. Wybuchnie większa wojna. Jeśli jesteś faryzeuszem, Molierem ukrytym, oszustem, nie, nie zabieraj głosu. Musicie być czyści. Wtedy upomnienie braterskie ma potęgę. Jak cię będę upominał? Nie pij alkoholu, a żyjesz czwartą babą. <laughs> Kto cię posłucha? Ja jako ksiądz jestem tu, tu nieczysty, a tam do świętości wzywam. No dzieci, no, no po, po, pomieszane. Dlatego kluczem do upomnienia braterskiego jest wzajemna miłość. Kiedy będziesz żył miłością, nie ma problemu z zabijaniem, z kradzieżą, z cudzołożeniem, pożądaniem.
Kiedy z ciebie będzie wypływała zasada miłuj bliźniego jak siebie samego, wtedy spokojnie idziesz i upominasz. Bierzesz brata swojego, który zgrzeszył przeciw tobie, przeciw tobie, nie przeciwko sąsiadowi. Bo skąd wiesz, jak było? Jest powiedziane przeciw tobie, czyli ukradł ci coś. Matka wychowuje dzie- dzieci i wie, że się nagle ta zakochała w rozwodniku. Ona uderza przeciwko tobie, bo jesteś za to odpowiedzialna. Musisz jej to powiedzieć. Nie wolno ci tak żyć. Nie słuchacie, bierzesz córkę, bierzesz męża, mówicie jej we dwójkę, żeby ona znała świadomość, że to sprawa nie jest byle jaka, bo już są, jest, staje się to wymiarem społecznym, bo już dwóch lub trzech cię upomina. A później donosisz do kościoła i kościół każe ci, byś ich traktował jako poganina i celnika. Czyli tych, co potrzebują nawrócenia. Tu nie chodzi o odrzucenie, rozumiecie? Że zostaje na boku, bo nie na tym polega miłość Boga, ale potrzebują oni nawrócenia i przebaczenia. Więc musisz rozpocząć modlitwę, zadośćuczynienie, to, co jeszcze jest w twojej, możli- w twojej możliwości, aby on wrócił. Pan Jezus tu nie mówi o kasowaniu, bo powiedział jasno, że przyszedł do chorych, a nie do sprawiedliwych, bo to chorzy potrzebują lekarza. Dlatego bardzo sobie cenię postawę wielu rodziców, gdzie jest, zawiera córka ślub z rozwodnikiem, nie idą. Do urzędu, po co? Nie idą. Traktuje go jako poganina i celnika. Dalej moje dziecko. Ale musi wiedzieć, że mimo silnych więzów krwi, ja nie stanę na płaszczyźnie wiary przy nim. Dlatego jest dla mnie jako poganin i celnik, tak inni to robią. Ale nie ucinam miłości, żeby to zrozumieć. A później Pan Jezus daje klucz. Zostaje wam modlitwa, gdzie dwaj albo trzej zebrani są w imię moje. Tam ja jestem pośród nich i możecie wiele wyprosić, wybłagać.